Cześć wszystkim, witajcie na kanale Chomiczy Świat i w dzisiejszym odcinku powiem Wam o tym, dlaczego nie można kupować zwierząt w sklepach zoologicznych. Więc bez przedłużania zaczynajmy! Więc tak jak pewnie większość osób już zauważyło, w sklepach zoologicznych panują bardzo karygodne warunki. Chomiki są trzymane razem, mimo że są samotnikami. Zamiast trocin mają pellet, tak samo jak króliki często są trzymane oddzielnie, mimo że powinny być trzymane razem. Tak samo jak świnki morskie, myszy, szczury, to tyczy się to dokładnie wszystkich zwierząt. Więc o co dokładnie chodzi? Kupowanie zwierząt w sklepach zoologicznych jest to płacenie za ich cierpienie. Bo tak jak powiedziałam już, wszystkie mają karygodne warunki oraz wszystkie pochodzą z pseudohodowli. Pseudohodowla, jakby ktoś nie wiedział, jest to takie miejsce, gdzie rodzą się właśnie małe zwierzęta. Mają one tam właśnie jeszcze bardziej karygodne warunki. Samica służy jako maszyna do rodzenia dzieci, więc tak jakby ona jeszcze do końca nie wychowa tamtych dzieci, a ona już jest od nowa zapładniana i od nowa zachodzi w ciążę. Już nie wspomnę o tym, że młode mają choroby genetyczne, wady. I właśnie jeśli chodzi też o to, no to młode są oddzielane od matki dużo, ale to dużo za wcześnie. Tak jak powinny być minimum 8 tygodni, to jest na przykład u chomików, to one są oddzielane po tygodniu, po dwóch, po trzech, czasami nawet po kilku dniach, więc to jest po prostu, właśnie to się wiąże z tymi wadami genetycznymi i często właśnie te chomiki są dlatego też chore, nie umieją właśnie same różnych rzeczy robić, bo ta matka powinna je do końca wychować, tak? I właśnie tak jak powiedziałam już, wszystkie te zwierzęta w sklepach zoologicznych pochodzą z tych właśnie pseudohodowli. I w sklepach zoologicznych, na przykład jak jakiś królik, bo tyczy się to wszystko, tyczy się te rady wszystkich, dokładnie wszystkich zwierząt, które są tam sprzedawane. Więc na przykład jeśli jakiemuś z pracowników nie spodoba się jakiś królik, bo na przykład urośnie za duży, albo po prostu jest już chory i nie opłaca im się jego leczenie, bo w ogóle oni nie leczą tych zwierząt nic, tylko po prostu oni mówią, że na przykład wezmą go na zaplecze, co oznacza, że oni po prostu go zabiją, bo te zwierzęta, które nie spodobają się tym pracownikom, są najzwyczajniej w świecie zabijane.
Więc niektórym ludziom może się wydawać, że kupno zwierząt w sklepach zoologicznych ratuje je. Nie, to jest błędne koło. Nie ratujecie ich, kupując je, wręcz przeciwnie. Jeśli kupicie na przykład właśnie jedną myszkę czy jednego chomiczka, na jego miejsce za te pieniądze trafi 10 innych. Cały miod mogą sobie za to kupić ci, co tam pracują. Więc to jest naprawdę błędne koło. Więc teraz skąd pojawia się pytanie, skąd wziąć na przykład chomika, królika? Są różne tak zwane adopcje, domy tymczasowe, fundacje. One się zajmują właśnie takimi rzeczami jak oddawanie chomików po przejściach. Często są one właśnie wyjmowane z takich warunków i to jest naprawdę bardzo dobre. I właśnie no, zachęcam bardzo do adopcji, do adopcji właśnie z domów tymczasowych, z fundacji. To jest bardzo dobre wyjście. I teraz nasuwa się kolejne pytanie. Co mogę zrobić, kiedy na przykład chcę uratować takiego małego króliczka? Trzeba zrobić tak. Jeśli chcecie go wyleczyć na przykład na własny koszt, bo jest chory, albo ma już naprawdę bardzo złe warunki i wam się go robi żal, a to jest normalne, no to możecie na przykład wyleczyć go na własny koszt i to będzie wyglądało tak. Nie płaćcie za niego ani złotówki. Powiedzcie na przykład, bo działają w różnych miastach takie służby jak Animal Patrol i inne takie, i one się zajmują właśnie zwierzętami i oni mogą je wyciągnąć właśnie z takich warunków, więc możecie na przykład powiedzieć tym pracownikom, że jeśli nie oddacie na przykład mi tego królika za darmo, to wtedy zadzwonię po właśnie taki Animal Patrol i po prostu ci pracownicy w sumie to nie mają wyjścia, oni muszą wam oddać tego królika czy chomika za darmo, bo oni się po prostu boją konsekwencji. I wtedy i na przykład jeśli powie wam ten pracownik, no to na przykład spuszczę wam cenę z 60 zł na przykład na 40. Nie, nie płaćcie za niego ani grosza. Za żadne zwierzę ani grosza nie płacicie, ani złotówki. Nic, kompletnie. Bo to właśnie jest to, o czym mówię. Każda złotówka, każde pieniądze, które są tam zostawiane, napędzają ten chory biznes. A jeśli na przykład widzicie, że zwierzę jest na przykład chore, czy właśnie coś z tych rzeczy, nie ma jedzenia, picia i wam jest go właśnie żal, ale nie możecie sobie pozwolić na trzymanie na przykład królika czy chomika w domu, No to po prostu zadzwońcie po te Animal Patrol i podajcie trzy podstawowe powody do zgłoszenia. Brak jedzenia, brak wody, jakaś dana choroba. I oni na pewno się tym zajmą, przyjadą tam, sprawdzą. I to jest właśnie to, żeby nie zostawiać tam pieniędzy, tylko po prostu dzwonić po takie służby.